Czuję, że będzie piękna wyrypa dzisiaj. Nie mogę się doczekać. Krótki dystans, intensywnie, bez formy, tętno maksymalne. To, co tygryski lubią najbardziej.
Siema. Kolejny vlog VeloGD. Ostatni był jakieś siedem miesięcy temu. E, w... Gdzie byliśmy? W Łebie?
Łebie.
W Łebie. Teraz jedziemy na cyklo X C Czyżewskiego. Max właśnie omówił całą taktykę, dlatego nie mogłem tego nagrywać. Top secret. Max właśnie zaproponował mi swój rower, ale biorąc pod uwagę ilość reklamacji, jakie miał, nie dałem się nabrać.
Motyw był, że koleś zaczął nas wyprzedzać, naprzeciwko jechał, to tam, wiesz, nagle wszyscy po hamulcach, jeszcze bidon w ręku miałem. Yo!
Mogłeś dokończyć opowieść.
No już dokończyłem, no tyle. Dzwonu nie było, na szczęście. Wy już startowaliście?
Pięknie.
Czy nie?
Nie, nie, nie. Ja startuję za piętnaście minut. Chyba czas na rozgrzewkę. A Grzesiek za trzy godziny. Tak? Czy za o czternastej?
No, coś takiego.
Nie, dwie i pół.
Trzy godziny.
Tak.
Jo!
E, za chwilę startuje Max, on jest w kategorii M trzy. E, zobaczymy, stoję na pierwszym podjeździe zaraz po starcie. Dajesz, Max, dajesz, dojdziesz i... Ja zmieniam miejscówkę. Może uda mi się złapać jeszcze Maxa kilka razy. O, muszę dostosować ciśnienie w oponach. Zapomniałem już, jak bardzo na M T B potrafi trząść. Generalnie trasa góra-dół, góra-dół. Nie ma może jakichś technicznych rzeczy. No, ale na pewno łatwo nie będzie przy pięciu pętlach.
Brawo, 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 brawo! Ciśniecie! E, jadę na metę, obczaję do końca trasę. No i tyle. Mało baterii już, więc zostawiam resztę na wyścig. Elo.
Jak mówiłem, że trasa będzie selektywna, tak była. Zrobiła ostrą selekcję na pierwszym podjeździe ze mną. A czy była trudna? Mówiłem, że nie bardzo. Chyba to zweryfikowała trochę ze mną. Trzymam kciuki za Grzecha teraz. Jak tam?
Ja po objeździe to zwątpiłem się.
Jakoś
Szczególnie, że trzeci raz na górskim rowerzystą w tym roku.
grunt to, żeby nie popełnić tego błędu co ja, czyli upalić się na pierwszym kółku, bo co chwilę jest góra-dół.
Ja bardziej tych zjazdów się boję, wiesz?
A, trzeba zamknąć oczy. Jak chcesz, mogę pożyczyć ci rower.
Nie. Dobra, zostałem tylko ja. Za jakieś pięć minut wyścig. Elita pięć kółek. Na przeżycie.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wystartowali!
I to by było na tyle, jeżeli chodzi o nagranie z wyścigu. Na więcej nie wystarczyło baterii w GoPro. A jakość nagrania z szelek taka sobie, trzeba nad tym popracować, na pewno kamera była źle ustawiona. Co do wyścigu, spoko, dobrze rozłożyłem siły, a równo pojechane, ostatecznie na dziewiętnastym miejscu, także jak na pierwszy wyścig jestem zadowolony. A już za tydzień kolejny vlog, pewnie zmontuję go po paru dniach, z wyjazdu pod tytułem Wschód-Zachód i na razie, elo.